Co w ogóle jest w tym menu?
E, C cztery, pi-, pistolet wyciszony, e, nóż, różne rzeczy.
Bądź traitorem, to się dowiesz.
Ej, zblokowałem się w wodzie. Okej, dobra, jest.
F.
F in chat.
Tomek, jaki masz dowód, że to nie jesteś ty? <laughs> O, no.
Co? Znaczy no, nie ufasz mi, Krzysiu, no musisz mi zaufać po prostu.
Dobra, ktoś inny mnie postrzelił, więc to <laughs> chyba nie ty.
Moim zdaniem to Damian.
A i- ja w ogóle, ja w ogóle jak wejdziesz w kaktus, to cię rani, teraz zauważyłem.
E, nie, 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 nie strzelajcie, nie strzelajcie, ja się poddaję.
Ale kto, ale kto, kto strzelał wcześniej?
Nie wiem, ktoś do mnie strzelił i to nie byłeś ty.
Damian.
To nie ja.
No wiem.
No. Mm.
W sensie...
No. Nie mam broni, nie strzelajcie do bezbronnego.
I to jest jakieś...
Fuck you.
To...
Oj.
Ktoś, kto,
<laughs>
Czy to nie był Damian?
kto kogoś zabił?
Krzysiu mnie zabił.
Ja go zabiłem.
<laughs> Czemu go sobie... Krzysiu, ktoś strzelał jeszcze?
Bo mu...
Czy... Jezus Maria, to
To Adam pewnie.
Co to było?
Krzy,
Adam to pewnie.
Disco Bumbulator.
Krzysiu...
Bo ktoś mnie postrzelił i Damian wybiegł z tej okolicy, z której ktoś mnie postrzelił. I później myślałem, że chce nas przekonać...
Dam...
Ej, ej!
<laughs> Nie
Adam to jest.
Kto rzuca te granaty?
miałem broni.
Diskombobulator to fajna rzecz, widzę.
Adam to jest.
Ale to musi być... <laughs>
Tak?
Disco Bulbulator. Kurwa, trzeci poleci? Leci!
Gdzie one latają? Skąd on je rzuca w ogóle?
Jep.
O, bo zwierzy pewnie.
A, to smoke.
Kim ja jest? Aha.
Kim ja jestem?
Kim ja jestem, dokąd zmierzam?
Jesteś mordercą.
Do wądu. Kurwa, jeszcze nie był traitorem.
Dzi, ja Adama zabiłem, to nie było.
Jest! Jest!
Kto był traitorem?
Tomek.
O mat.
Eee! Nie strzelać!
No się obok ciała stałeś.
Jacek.
Aha.
To Jacek.
O fuck.
Dosłownie Jacek zabił na moich oczach.
Czyli to Adam nie był. Czyli to nie był. No zabiłem Adama na twoich oczach, ale nie twoim.
Nie, Krzysiu, sorry, to, to nie ty.
Nie!
Ri!
Nie ja! Proszę! Okej.
O, to nie on.
No.
Czyli to Krzysiu. Czy ktoś jeszcze żyje? Fuck.
Kto był traitorem?
Czyli to
Ja.
Krzysiu.
<laughs> Musiałem tylko Damiana
Krzysiu chciał zostać sam.
Adam, jak stoisz obok martwego ciała, to źle to wygląda.
zabić.
Tak wiem, chciałem je wrzucić do oceanu, tylko nie zdążyłem. Jak się obsługuje ten magnetyk kijek?
Ale...
Prawym przyciskiem myszy.
Prawym przyciskiem myszy, okej.
Tak mam pierwsze pytanie, czemu to ciało w ogóle się pojawiło?
Dla zabawy?
<laughs> Dla zabawy.
Dobra, akceptuję to usprawiedliwienie.
E, I on może, e, ma tam jakieś granaty czy coś. Musimy go po prostu zabić.
Się, u mnie moje rzeczy są niewidzialne zbytnio.
Twoje rzeczy są niewidzialne znaczeniu?
Nie, mam nad sobą ten wielki napis error
No jest.
i ogólnie nie mam swoich tekstur.
Ja jestem pływającą kamerą.
Gdzie on?
Jest na mnie, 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 jest na mnie.
Podoba mi się ta rola.
Kurde.
<laughs>
<laughs>
Jebalny predator seksualny.
Masz, nie zesraj się. Tutaj nie wejdziesz, bo nie potrafisz crouch jumpować. Pobiegł na... po schodach? Czekaj. O, trafiłem. O kurde, dorwał mnie prawie. Taki dziad. Tutaj biegnie po schody. Na schody, jest na schodach, gonicie.
Znaczy on jest taki ledwo widoczny, albo ma tylko w niektórych miejscach
Ej, koń, koń, skończy mi się amunicja.
Jest, tak, jest bardzo lekko widać. Czy zabił cię?
Nie, Tomek!
Tak.
Zabił cię.
Ej, ale nie...
Dorwał mnie.
Jak ten po
Dorwał mnie.
Jak ten...
<laughs> Cholera, zostałem sam. Czy ty sobie regenerujesz zdrowie, frajerze?
Nie mam pojęcia, jak to się robi.
Yy, chyba atakujesz w ciało.
Tak, gwałci moje ciało generalnie.
Nie mów mu.
Kurwa mać. Frajer. Najgorsze jest to, że ja go nie widzę.
<laughs> Gdzie jestem?
Kurwa, mnie się pytasz?
Mój Boże, Adam.
Ja się tego pytam.
Właśnie, Adam, ty się jego pytasz, kurde. <laughs>
Nie zauważyć niebie- cienkiej niebieskiej linii przez pół ekranu.
Shut the fuck up.
Strafili kapkana, kurde.
<laughs> Czy mogę zresetować jakoś? Nie wiem, jakie, jakie są komendy.
Co się stanie, jak to zrobię? Jak to tutaj? Ej, ile tu muszę być na tym? Ała. O kuźwa.
Ile ci H P zabrało?
Czekaj.
dwadzieścia dziewięć.
Mało.
Mało. Kapkan bierze pięćdziesiąt. Albo sześćdziesiąt. Wiecie co? Może po prostu wejdę do ognia i zginę.
No, spróbuj.
Słuchajcie, jest e, Prop Hunt e, Kakariko, czyli wzięty z Zeldy, nie wymaga C S S i wydaje się mały.
Ups. Myślałem, że może zabicie...
Mam problem z połączeniem.
Myślałem, że może zabicie yy, Adama coś da, ale wpisałem kill server i to nie zabiło wszystkich osób na serwerze, tylko <laughs> wyłączyło serwer.
No.
Damian!
Nie wydaje się, wydaje się, że jest okej, jakby nie jest tak źle, ale jak próbuję faktycznie cokolwiek strzelić, to się nie da.
Podoba mi się to, jak Alex wbił platynę w Rainbowle i wymieniliśmy go na Jacka na touchpadzie.
Już myślę, że powiesz w stylu...
<laughs> O nie! O nie!
Trochę tak.
No oni tego nie wzmocnili, no.
Można tą ścianę wypierdolić.
Nie! To kurwa.
Ty, ej, ty mo... Bo tę ścianę też można wypierdolić generalnie.
Aha.
Wiem, ale chodzi o to, że...
Mucha Beli można wypierdolić.
Chodzi o to, że oni to mogą zestrzelić. Nie zestrzelili.
Gdzie podejść?
Ale bo tam...
Mam gdzieś podejść?
Dobra, S.
Ej, nie wiem kto gra Termitem, ale niech tutaj rozjebie na piątce.
Dzięki.
Prawie zastrzeliłem zakładnika, bo wiecie?
Mm.
Poprawić?
Please be patient, I have autism.
Ej.
Kurwa, no. <clears throat> Przy zakładniku jest ta, jest... Caveira, znaczy Caveira.
Okej.
<gasps> O chuj!
<laughs>
<laughs>
Alt F dziesięć.
Walkiria, Walkiria jest na dole, przy, znaczy była przy zakładniku gdzieś tutaj. Po, po, właśnie, po lewej jest.
Mhm.
O, to jest. <laughs> Adam znalazł.
No tutaj. Jest. O, ale quickscope.
Czekaj, wywalę to tym. Żeby jak była jakaś pułapka czy coś, to...
Są druty, ale je też wyjebałeś. Weź tam zobacz.
U.
A, mamy... Nie, nie fizuj, nie fizuj, nie fizuj.
Nie, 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 nie. Dobra, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Mamy ludzi wewnątrz.
Odsuń się, odsuń się.
No się.
I pilnuj drzwi najlepiej.
No stary!
No kurwa, no wstałem od plantowania. Co miałem zrobić? Jakby... Co ty...
Chyba sk- A, on pikował przez to okno po prostu. Kurwa, zjebałem. God damn it. God damn it.
Co?
Co się... Co? Co?
Widziałeś to?
Tak.
<laughs> Kurwa hit. No co? No kurwa!
Jest dokładnie nad tobą teraz. Dobra.
Ała. Ale dostałem na pizdę. Ale się zjebałem.
Boże, kot w końcu siedzi ze mną w pokoju.
Jej.
Zajebiście. No, dwa tygodnie musiałem minąć. Trzy prawie w sumie, już prawie.
Lubi, może lubi jak patrzysz, jak mordujesz ludzi.
Nie, wiesz co, właśnie po raz pierwszy dzisiaj zaczął ze mną siedzieć.
Z tego z...
Małe schody.
nie ruszyłem się o milimetr z tego miejsca i zrobiłem cztery killa w ten sposób.
<laughs> To znaczy, że dobra tarcza.
Wiem, sam stawiałem.
Ale gdyby nie moja, to byś nie postawił.
To naprawdę zajebista tarcza, Jurek.
Była naprawdę zajebista, no.
Jurek.
Zgadzam się, że była dopierdolona.
Morda, ale ją dojebałeś.
A, Jurek, ale masz dużą tarczę.
Tak. Dzięki. Wiesz co, mam jeszcze dużo, na pewno nie fiuta, Tomek sam widział.
Mm.
Prawda, Tomeczku?
<laughs>
<laughs>
Tomek, czy, czy
Tomek, wytłumacz.
Kurwa, no.
przyznajesz się do... Czy przyznałeś się do, czy przyznajesz się do widzenia chuja yy, Wacława?
Tomek.
Całkiem możliwe, że nie powiedziałem wtedy no homo. W sensie nikt nie powiedział wtedy no homo.
Cholera.
<laughs>
Widzicie jak...
<laughs> Jasny chuj.
Widzicie, jak wziąłem go pod włos przysłowiowy?
Ja też chcę. Ja, te, ja, te, ja też bym chciał zobaczyć chuja Jurka. Bo ja mam na przykład takiego gigantycznego, że chciałbym wiedzieć, jak to jest mieć małego.
Ale flex. Zazdro, ja na przykład mam małego
No.
Wow.
Wow.
kutasa, no.
Słuchaj, to by się wydaje, że masz gigantycznego, bo
Ale
Nie, nie, minus jeden.
nie jest...
wiesz, może
Minus jeden.
Nie, nie jest...
jedyną może jedyne porównanie, jakie miałeś, to twoja narzeczona.
Ale... <laughs>
Eee, nie, nie, miał, powiem tak. Miałem, miałem kilka partnerek seksualnych.
Ja pierdolę. Krzysztof został zgwałcony właśnie.